Dzień dobry wam wszystkim. To już jest ostatnia godzina, jak jestem w Medellin. Jestem na dworcu autobusowym. Wybrałem kompanię Brasil, którą już poznałem z Cartageny i uważam, że jest bardzo solidną kompanią. Za godzinę wyjeżdżam stąd, w tej chwili sobie siedzę i piję kawkę. No, droga będzie długa, ale nie będę jej cały czas nagrywał. Od czasu do czasu się odezwę, a jak nie, to widzimy się w Bogocie. Jeśli chodzi o dworzec Medellin, wydaje mi się bardziej cywilizowany niż w Cartagenie. Naprawdę jest ładny, przestrzenny, jest gdzie usiąść, jest troszeczkę lepszy świat, bo dworzec autobusowy w Cartagenie, nie powiem, że jest zbyt mały, ale jakoś, jakoś dziwnie tam jest. No nieważne, nie chcę nikogo krytykować, bo Cartagenę swoją drogą uwielbiam, Medellin też. Zobaczymy, czy tak samo obdarzę jakimś uczuciem Bogotę. Dużo osób mnie ostrzega, że tam jest bardziej niebezpiecznie, że muszę bardziej uważać, mieć oczy dookoła głowy. No cóż, myślę, że należę do ludzi, którzy sobie w takich sytuacjach też potrafią poradzić. Także mogę tylko prosić Was, żebyście życzyli mi spokojnej podróży. To wszystko. Dziękuję Wam. A tak tutaj wygląda miejsce, gdzie odpoczywam i za godzinkę dopiero ruszę szukać autobusu. No, troszkę wcześniej, bo za godzinę już będzie odjeżdżał. Tak wygląda dworzec z góry. Znaczy, on tu jest na górze i jeszcze wyżej. Tam są kasy. Polecają tutaj też Magdalena, ale ja już, jak mówię, jechałem tym Brazylią, więc nie będę zmieniał. Bardzo się teraz rozpadało, ale dobrze, że jest zadaszenie, nie muszę się teraz poruszać, jestem na terenie dworca. No let's go, lecimy. Zaopatrzyłem się w dwie butelki wody i nie wiem, co to jest, ale kupiłem sobie takie te dwa mniejsze pierożki i jeden tutaj większy. Mam nadzieję, że będzie mi to smakowało po drodze, bo będzie to zimne, bo teraz nie czuję się głodny. Musiałem przejść przez tamte bramki, także jest tutaj security, prześwietlają i po prostu sprawdzają bilety. A ja już tu widzę, znaczy autobus mój, tak wydaje mi się, że to jest ten, także będę mógł od razu pojechać. Okej, zobaczymy, oddam bagaże i będziemy jechać. Szefuncio właśnie pakuje moje bagaże i będziemy jechać. Oddałem dwie torby. Jedna jest droga, bo jest tam i dron, i laptop, kamera, jedna, druga. No ale cóż, nie chce mi się to na kolanach trzymać tyle godzin. Wszyscy tu są bardzo mili.
Pomogli mi tutaj, ten pan nawet pomógł mi odnaleźć swoje miejsce. Okej. Wchodzę do środka i będę już odjeżdżał. Fajnie. Wygodnie tu są, tu jest duża przestrzeń. O, szkoda tutaj, że z samego przodu nie mam. 15 i 16, okej. To znaczy, że tutaj będę siedział. Rozpadało się na dobre. Widzę, że Medellin płacze za mną. Też będę za nimi tęsknił, ale trzeba jechać dalej. A ja teraz spokojnie się rozłożę. Powiem szczerze, że nie spałem się najlepiej. Nie wiem, nie czuję się zdenerwowany, ale może to jest jakiś wewnętrzny stres przed następną podróżą. No, jakby nie było, ten kraj jest cały czas dla mnie nieznany. Poza Cartageną tak naprawdę, teraz Medellin. Wchodzę coraz głębiej w ten kraj i dopiero zaczynam go poznawać. No cóż, zrobię sobie przerwę, odpocznę. Tak za szybą wygląda dzisiaj Medellin. Żegnam się z tymi górami dookoła, chociaż Bogota mówią, że są też góry. Mówią, że tam będzie dużo chłodniej niż tutaj. No ale jestem przygotowany na każdą temperaturę. No nie syberyjską, ale takiej się tutaj nie spodziewam. Dużo korków jest po drodze, zanim wyjedziemy z Medellin. Droga też nie jest łatwa, skoro jest deszcz. A teraz jak spojrzałem na mapę, to pokazuje, że 11 godzin jazdy. To w nocy będę w Bogocie. Nie uśmiecha mi się to, no ale trudno. Nie myślałem, że tyle, myślałem 6, 7, 8 godzin. No ale jakoś to przeżyjemy, prawda? No i poza tym chcę zobaczyć góry tutaj, jak to wygląda tutaj. Z tej strony właśnie, Kolumbia. Naprawdę będę miał wspaniałe widoki. Wszędzie skały. Z drugiej strony autobusu przepaście. No ale akurat siedzę z tej strony, także nie będę mógł za często tamtą stronę pokazywać, a tutaj też nie ma sensu za długo, no bo ile można się spoglądać w te skały. Chwila momentu przystanku, przyjechaliśmy do jakiejś miejscowości. Namawiają nas tutaj na jedzenie, picie, ale mnie nie bardzo tutaj to jedzenie odpowiada. Tak tutaj wygląda. Przychodzą, proponują jakieś na przystanku. Można sobie dokupić jedzenie, dlatego mam nadzieję, że nie umrę. Hola, señor. Gracias. Kupiłem sobie coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale chyba nie umrę od tego. Ja sobie coś przekąszę. Wygląda na naleśnikowe ciasto. Słodkie? Może być. Akurat to nie jest coś, za czym aż tak bardzo przepadam, ale nie mam wyjścia. Teraz tutaj to bym wolał jakieś fryteczki zjeść niż takie ciasto słodkie. No i po drugie, ja nie lubię suchego. Będę musiał sobie popić wodą.
No już wyjechaliśmy z tej miejscowości i bujamy się dalej do przodu. Jest fantastycznie. To jest piękny, naturalny kraj. Puerta del Sol Hotel Restaurant. Tu mamy ich stacje benzynowe. Tu jakiś taki markecik mały. Ale każda chwila przybliża nas do przodu, choć to na pewno daleko jeszcze jest. Nie, to wygląda takie pofalowane, górzyste tereny. Jak w Stanach, ładne drogi, czy w Europie. Tak jak w Polsce z bramkami. Zaraz się przekonamy. Tak, to są normalne bramki. Sion de El Santuario. Miejscowość jest El Santuario. Widoki to dech zapierają. Wszystko tak piękne. W każdym razie mam czemu się przyglądać. A ja lubię tak patrzeć na przyrodę, na świat, który nas otacza.
I tak przez parę godzin mogłem sobie spoglądać z okna na krajobraz Kolumbii, który jest wyjątkowo piękny, wyjątkowo interesujący. Widziałem góry, tropikalne lasy i duża, duża przestrzeń. Od czasu do czasu przy drodze pojawiały się jakieś budynki. Często to też były hotele, stacje benzynowe, restauracje. No i małe, małe może wioski. Było jasno, mogłem właśnie podziwiać to wszystko i wcale ta jazda nie była dla mnie męcząca ani nużąca, bo z zainteresowaniem przyglądałem się temu wszystkiemu. Kolumbia to kraj bardzo zróżnicowany, bo przy wybrzeżu, przy Morzu Karaibskim, oceanach, bo to jest kraj, który ma dwa oceany, Atlantycki i Spokojny. Jest inny klimat niż w środku Kolumbii. W środku natomiast Kolumbii od pewnego momentu zaczynają się też góry Andy. Oczywiście zaczyna też się dżungla amazońska. Zdecydowałem się na tą wyprawę autobusem z dwóch powodów. Po pierwsze, że jakoś mnie drażniły te procedury na lotnisku wewnątrz, a po drugie tak sobie pomyślałem, że teren będzie bardzo ciekawy, że warto obejrzeć, jak wygląda Kolumbia za okna, bo z samolotu no niestety widziałbym tylko same chmury. Chciałbym wam jak najwięcej pokazać, ale też nie chciałbym was zanudzić tym krajobrazem. No ja w każdym razie z przyjemnością jechałem i się temu wszystkiemu przyglądałem. Dopiero jak się zrobiło ciemno, I wtedy już, no niestety, nie mogłem tego wszystkiego podziwiać. To poczułem zmęczenie, znużenie i chęć spania. Kolumbia to też bardzo bogaty kraj w naturalne minerały, takie jak ropa, gaz ziemny, złoto i bardzo dużo szmaragdów. Z tego, co wyczytałem, to 95% produkcji światowej. Dlatego dziwi mnie, że ekonomia Kolumbii nie jest taka stabilna. Mam nadzieję, że ten wycinek, który pokazałem o przyrodzie Kolumbii, da nam wszystkim jakieś wyobrażenie. Wcale się nie dziwię, że aż do 2016 roku partyzanci mogli walczyć z rządowymi wojskami Kolumbii, bo miały super naturalne możliwości skrycia się i mieszkania i przebywania właśnie w tych górach, w tej dżungli, w tych tropikalnych lasach. Już przyglądając się temu wszystkiemu, powoli przesuwając się do przodu, bo drogi są wąskie, ruch też jest na tej drodze, także naprawdę trzeba mieć duże umiejętności i dużo skupienia, żeby się poruszać na taką długą odległość. Mamy dwóch kierowców, który jeden odpoczywa, drugi jeździ. No i w nocy się właśnie też zmienili. Więc taki krajobraz miałem prawie do końca podróży, aż wylądowałem w Bogocie. Bogota leży powyżej 2,5 tysiąca metrów, także miasto jest na bardzo dużej wysokości. Dlatego przez parę dni musiałem się zaklimatyzować, bo się bardzo, bardzo dziwnie czułem.
Spoglądam to raz na lewo, raz na prawo i widoki cały czas te same. Góry, lasy i drzewa. A gdzie las, to i drzewo, tak? Od czasu do czasu widzę jakiś dziwny hotel. Albo jakieś takie, nie wiem, czy to wioska. 4-5 domów na krzyż. I jedziemy dalej. Tak to tutaj wygląda. Od czasu do czasu jest jakieś zagospodarowane miejsce, ale co to jest? No wygląda na restaurację, może i hotel.
No jest to miejsce, gdzie mogą tirowcy też stać, więc myślę, że może to i tak wygląda. O, ktoś wysiadł na tym pustkowiu. Że można sobie tutaj wynająć pokój do spania. Chyba kiedyś trzeba będzie spróbować. Zrobiło się ciemno. Jesteśmy w jakiejś miejscowości. Wysiada. Albo wsiada. Przysnęło mi się. Ale to dobrze, bo czas szybciej płynie. Rozpadało się. Zrobiło się ciemno. Nie mogę mówić, bo dużo osób śpi. Więc myślę, że zobaczymy się później. Zresztą za oknem nie da rady nic nagrać.
Wygląda na to, że drogi są już lepsze, bardziej proste, ale ruch jest duży, jest straszny deszcz, więc trzeba uważać, jak się jeździ.
Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy, ale gdzieś na bramkach. Hejka, witam Was. Po 11 godzinach w końcu znalazłem się w Bogocie. Jestem na ich dworcu autobusowym. Biorę teraz taksówkę i jadę do hotelu. No, droga nie była ciężka, troszkę sobie pospałem, ale trwało. A tak wygląda tutaj terminal. Na zewnątrz tutaj są taksówki, tak jak tutaj widzicie. A ja podjechałem z tamtej strony. No i teraz, tak jak mówiłem, zamawiam taksówkę i śmigam do hotelu. A tak wygląda Bogota nocą. Wziąłem normalną, żółtą taksówkę, ale nie z dworca, tylko z innej ulicy, ze stacji benzynowej. Bo moja taksówka Ubera coś się nie zbliżała, to zrezygnowałem. I więc już wiedziałem, jaka jest cena, więc się dogadałem. I myślę, że dobrze zrobiłem, nie będę czekał. O! Chłopak jedzie jak szalony, ma na imię Daniel. Przejeżdża wszystkie czerwone światła i mówi, że się nie boi. No nic, jedziemy. Pusto jest na ulicach, także szybko chyba dojadę do hotelu. Najgorzej, że patrzyłem na pogodę i cały czas ma padać. Nie brzmi to atrakcyjnie. No ale nic, przeżyjemy to jakoś. Najwyżej będzie parasolka. A tutaj jest mój kierowca Daniel. Aha. Pytał się mnie, czy lubię prędkość. Jak dowiezie mnie całego, to lubię. <laughs> Tak, także to wszystko zależy, jak to się skończy taka podróż.
Ale na ulicy jest pusto, tylko że martwię się, bo jest ślisko, skoro jest deszcz. A tej drogi to też trzęsie. Jestem w windzie. Będę mieszkał na trzecim piętrze. Oj, hotel mi się bardzo podoba. Wygląda na bardzo, bardzo przyjemny. A, pokój 303. A więc tak wygląda tutaj pokój. Telewizor, jest lodówka, szuflady. Łóżko takie małe coś dla mnie. O, jest stół, że będę mógł sobie popracować nad filmami. O, taka szafa. Ja nie wiem, czy ekstra kołdra nie, bo tutaj, powiem wam szczerze, jest bardzo zimno. W każdym razie ja zmarzłem. Zmarzłem, przez to nic nie zjadłem. Stwierdziłem, że szybko do hotelu. Jeszcze jestem już padnięty. Tak tutaj wygląda łazienka. A jest wszystko takie standardowo, ale fajnie zrobione. Tutaj mamy widok na ulicę, jest dosyć spore okno. Boże, nie mam sił gadać. Widzę, że nie mam sił gadać, będę dlatego kończył. Najgorsze, że jestem głodny. No ale mówię, tak było mi zimno, że nie czułem się na siłach gdziekolwiek tam szukać, stawać. Przeżyję. Obudzę się w miarę wcześnie, pójdę na śniadanie, najwyżej po śniadaniu znów się położę, bo wyspać się muszę. No dobra, hejka, trzymajcie się. Na dzisiaj to będzie koniec.
Dziękuję z góry za lajki i subskrypcje, które mi bardzo pomagają w prowadzeniu tej strony.